A, dzień dobry, dzień dobry. Siemaneczko. Zaczynamy szybkie wiadomości garażowe od basenu. <laughs> Zaszczytne miejsce tutaj spełnia. Nie no, lecimy od Sierry. Sierra, jak widzicie, przykryta jakimiś o, wykładzinami, podłogą tak na dobrą sprawę z Dukaciaka. Zastanawiam się, czy nie sprzedać tego, bo nie mam czasu na to auto po prostu i nie wiem, co mam z nim zrobić, tak na dobrą sprawę. Stoi, bo stoi, ale zaczyna już tutaj wrastać, kwitnąć. Tam w środku też coś kwitnie. Także jeśli ktoś chce, zapraszam. Bus. Jeszcze Wam go nie przedstawiałem. Mam nadzieję, że Wam go jakoś przedstawię niedługo. dwa tysiące czternasty, piętnasty? Jakoś tak. Początek piętnastego, końcówka czternastego. dwa, trzy, sto trzydzieści koni. Wersja Total Golas. <laughs> Tak w skrócie, ale fajnie, blacharsko, coś tam podreperowany, podrobiony trochę przez handlarza, no ale ogólnie fajny egzemplarz, który myślę, że zrobimy sobie. Jest taki pomysł, jest to totalny blaszak, więc wszystko będę musiał tam robić z tyłu, do tego akcyzy i inne rzeczy, ale myślę, że na tej budzie, bo to jest najdłuższy, może mi coś wyjść fajnego. Już jakieś tam doświadczenia mam, jakiś tam układ sprawdzony też, wiemy co chcemy, nic tylko brać się do roboty. Ale do roboty na razie mam to. Nie wiem, kiedy wam puszczę, o, straszny dzisiaj wietrzyk, nawet będziecie pewnie słyszeć na tym mikrofonie to. Szykuję auto nie na kamperowe, bo tak ciężko by będzie to nazwać, tylko na takiego turystyka, więc robię izolację, robię łóżko, robię jakąś elektrykę, solary, jakąś wodę, nie wiem jeszcze jak z łazienką. Problem jest tutaj taki, że jest to wersja osobowa i zostawiam kanapę z tyłu, tą oryginalną, a ona jest tak ni w pięć, ni w dziesięć, na samym środku, wielka i nie za bardzo jest jak ją zastąpić. Można oczywiście wsadzić tutaj kotwę od motoblendu, no ale to jest znowu około pięć tysięcy złotych plus dość dużo pracy. Więc na razie po prostu będzie tak, a problem jest taki, że nie mogę w ogóle nawet zrobić łazienki, bo tam mam pasy i te pasy potem są wyciągane aż stąd, tutaj gdzie powinna już być łazienka. Tak samo jest z tej strony, przejście jest słabe, no ogólnie z tą kanapą jest problem, no ale też nie chcę rezygnować z tego, żeby tutaj było mniej miejsc, bo mógłby być teraz dwuosobowy i wtedy elegancko. Łazienki, kuchnie, no wszystko mógłbym tutaj robić, ale na razie robię to, co muszę zrobić, kanapa zostaje, a co z łazienką i tak dalej, to jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie tutaj zabudowa. Łóżko będzie chyba takie odsuwane trochę, żeby było więcej miejsca, bo to jest L dwa.
No i zobaczymy, jak będzie z miejscem. Na razie auto jest potrzebne do targania przyczepy na zlot i dlatego trzeba to zrobić. Kamper. Kamper skończony, tak, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo to takie projekty nigdy nie są ogólnie skończone. To każdy, kto budował kampera, to wie. Zewnętrznie to się niewiele zmieniło, wypolerowałem lampy, znaczek jest, ale to już dawno był. No i auto jest przerejestrowane, przerejestrowane na mnie, jako specjalny kempingowy i tak dalej. <clears throat> I jest do sprzedania, tak? Nie wiem, czy już się sprzedał, czy nie, nie wiem, kiedy będziecie widzieć ten film. Nie ma czekolady. Czekolady nie ma, ale jest zastępczak. Też mam go na dniach wam jakoś przedstawić. Co to jest? Jest to ogólnie taka totalnie czekolada, tylko w innym kolorze. <laughs> I w takiej wersji no troszkę gruz. Trochę gruz, natomiast jeździ jak najbardziej normalnie, ma gaz, ma klimatyzację, która działa wtedy, kiedy jest zimno, wtedy, kiedy jest gorąco nie, ale to wam powiem potem. Jaguar, Jaguar do sprzedania. Nie jest mi potrzebny. Na razie jest to taki mój, moja zachcianka. Nie zrobiłem tego tyłu, nie ma mi blacharz jak zrobić, tego polakierować. Tutaj trochę w krzoki wjechałem. No, dużo pali, ale co jakiś czas się porusza. Jeszcze jak nie było, jeszcze jak nie było tego zastępczaka Wolwiaka, no to jeździłem w sumie na co dzień Jagiem. No, a żeby tak jakoś było ekonomicznie, to mam też coś takiego. Też będzie jakaś prezentacja, była albo będzie. jeden pięć T S Yaris z gazem, z klimą. Co, co chceć więcej? No może by, mogłaby być bardziej ładna blacharsko i wizualnie, ale <laughs> coś za coś. Cena czyni cuda. Na to nie mam czasu. Ciągle nie mam czasu. Stoi, czeka i też nie wiadomo, czy się doczeka. Czy też w końcu nie będę musiał tej rudej, tego rudego safrona sprzedać, bo stoi, zaraz będzie rok. Jakoś we wrześniu. Już tak zbliża się powoli. Dopompowuję tylko koła, <clears throat> zbieram jakieś ciągle rzeczy też do niej, ale no nie ma czasu. Dobra, lecimy co tam w garażu. A w garażu ciemnica, bo mi świetlówki powysiadały. Mogę sobie wyżej tutaj jeszcze takie coś włączyć.
Biała dama znowu kocami poprzykrywana. Tutaj elementy od nowego Volvo, które muszę pokleić. Schowek też popsuty, który też muszę nareperować. No co, no Biała Dama, miało być odpalanie w tym roku i jakieś spalenie kapora, otworzenie garażu, ale zobaczymy, czy po prostu będzie na to czas, bo na razie nie zapowiada się. <laughs> Jak co roku i tak od dwa tysiące trzynastego, nie, piętnastego roku. Zaraz będzie osiem, osiem lat, jak to tak robię powoli. No ale to tak bywa, no. Tutaj zamrażarka, którą mam za darmo, bo kurierzy z D H L-u pięknie ją poobijali, zrzucając ją zrzucając ją chyba w ogóle z, no, z busa. <laughs> Dobra, tyle na te szybkie wiadomości garażowe. Sorry, że mało się dzieje, ale dużo siedzę w kamperach. Wiem, że to mało ciekawy content, dlatego nie kręcę tego, nie? Są tam jakieś rolki na Instagramie, więc tam sobie zajrzyjcie. Czasem wrzucę jakiś post. <clears throat> Ogólnie będę robił teraz trochę przy Volvo, przy jednym, przy drugim. No, kilka prezentacji, tak jak mówiłem. No i yy, zima, zima. Zobaczymy co zimą, bo też już planuję jakiś czas zmianę garażu, tak? W sensie ten garaż na razie też zostaje, ale postawienie po prostu z tyłu garażu i może o tym też będą jakieś materiały. Także co, no, zostańcie jeszcze tutaj trochę, coś się będzie na pewno działo. No tyle. Jak się Wam podobało, to możecie coś zostawić. Jak y, macie jakieś y, pomysły, które prezentacje byście chcieli, y, Wolwiaka, Starleta czy nowego busa, <clears throat> to napiszcie w komentarzu. A ja Was pozdrawiam. No i co? Cześć.